Jak chronić psa przed kleszczami? Niestety problem kleszczy dotyka psów o wiele, wiele mocniej niż nas, ludzi. Co oczywiste, przebywają one jednak bliżej ziemi, biegają po parkach, łąkach i o wiele łatwiej mogą po prostu złapać tego kleszcza. Te kleszcze w łatwiejszy sposób mogą się niestety do nich przyczepić. I dlatego warto i trzeba pomóc naszym pupilom, chronić je przed tym zagrożeniem, ponieważ kleszcze to nie tylko zagrożenie dla nas ludzi, ale też również dla naszych psów. I tu jest kilka metod. Zacznijmy od tej, można powiedzieć, najprostszej, czyli od specjalnych obroży. Obroży, które są nasączone, które zawierają substancje mające za zadanie odstraszyć kleszcze, czy też niekiedy inne owady od naszego pupila. Po prostu te substancje znajdujące się w tej obroży powodują, że pies nie jest atrakcyjnym obiektem dla naszych, nie naszych, tylko dla naszych wrogów, czyli dla kleszczy. Pamiętajmy jednak, że te obroże nie za dobrze sprawdzają się w przypadku psów o bardzo dużej ilości sierści. Muszą być one w odpowiedni sposób założone, czyli muszą przylegać do naszego psa. Tutaj też musimy uważać na kąpiele, musimy myć ręce po tym, jak dotykamy tych obroży. Ale te obroże działają bardzo długo, ponieważ niektóre mogą nawet przez 6-8 miesięcy zapewniać naszemu czworonogowi ochronę przed kleszczami. Pamiętajmy, nie jest to stuprocentowa ochrona, ale jest. Do tego uwaga na zapach, ponieważ niektóre z tych obroży mogą dosyć intensywnie i nieprzyjemnie pachnąć, są też bezzapachowe. Niestety nawet nie wiem, czy te o mocniejszym zapachu są skuteczniejsze, bo oczywiście nie musi to nic oznaczać. Pójdziemy dalej, czyli tabletki. Równie prosta, nie zawsze tak skuteczna metoda. Pamiętajmy, żeby te tabletki były dobrane i do wieku, i do wielkości psa, żeby były podane w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie. Dlatego tu bardzo często należy oprzeć, właściwie zawsze oprzeć takie coś na przykład na pomocy weterynarza, specjalisty, który powie jakie, kiedy, w jakiej ilości i jakie mogą być skutki niepożądane. Po prostu, żeby te tabletki mogły działać w odpowiedni sposób. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij, wrzuć na swoje media społecznościowe, na jakąś stronę. Dziękuję za każdą aktywność. Później mamy kropelki. Te kropelki stosuje się po prostu na skórę, nie na sierść, tu musimy pamiętać, i działają 3-4 tygodnie.
Pamiętajmy, że 2 dni przed, 2 dni po nie należy takiego psa kąpać, żeby ten pies tego nie zlizywał i po prostu od głowy poprzez cały kręgosłup skraplamy w odpowiedni sposób. W instrukcji musi znajdować się informacja o tym, w jaki sposób należy to zrobić i przez 3-4 tygodnie mamy spokój. Kolejną metodą są spreje. Kolejna łatwa metoda, ale niestety może nie tyle, że nieskuteczna, bo jest skuteczna, ale obsikanie, tak to powiedzmy, dużego psa to jest dużo czasu, duże problemy i duży koszt. Poza tymi tabletkami, obrożami, kropelkami i sprayami, kilka osób wspomniało mi o urządzeniach emitujących dźwięk o specjalnych częstotliwościach, który ma odstraszać kleszcze. Ja o tym nigdy nie słyszałem, nie widziałem tego urządzenia w działaniu, więc się nie wypowiem. A chociaż może ktoś z Was o takim czymś słyszał, stosował, to może niech się wypowie, czy to działa, czy to jest coś, nie wiem. Nie miałem nigdy do czynienia, nigdy nie słyszałem, więc się nie wypowiem. Również są możliwości inne, takie jak naturalne olejki. Niestety skuteczność tych olejków nie zawsze jest taka, jaką byśmy chcieli. O tych olejkach też się nie będę wypowiadał, ponieważ nigdy nie stosowałem. Osoby, z którymi rozmawiałem, które stosowały te olejki, dużej skuteczności ich nie zauważyły. Więc to jako ciekawostka, te olejki wystarczy wygooglować, czy też poszukać na YouTubie. O tych olejkach są materiały. Można spróbować, oczywiście zawsze te naturalne metody mogą być, no nie zawsze, ale często te naturalne metody mogą być fajniejsze dla naszego psa, chociaż jak zawsze i z kropelkami, i z obrożą, z tabletkami pamiętajmy, żeby obserwować psa, żeby spróbować, czy to nie szkodzi naszemu psu. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.